I know it's crowded here, moving through space and time. Girl, it's been my
Moi drodzy, korzystając z okazji, chciałabym Was serdecznie zaprosić do tego odcinka. Jest to cały tydzień mierzenia się ze zdrowym jedzeniem, z chodzeniem na siłownię, z tym, aby w końcu zacząć jeść normalnie. Na samym początku pragnę też zaznaczyć, że jest to materiał z początków listopada, więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak to aktualnie wygląda, zapraszam Was na kolejny odcinek za tydzień. A tymczasem miłego oglądania, trzymajcie się. Spóźniłam się na autobus, chwilę mam następny. No, to z siłownią jest tak, że ja w sumie dzisiaj nagrywam tego vloga tylko i wyłącznie dlatego, że wczoraj wieczorem sobie postanowiłam, że dzisiaj idę na siłownię. Stwierdziłam, że żeby zmotywować i siebie, i może kogoś z was, to to nagram. I chciałam nagrać tylko to, że idę na siłownię, ale w końcu może wyjdzie taki cały niedzielny vlog. Ogólnie to tak, bardzo siebie ostatnio zaniedbałam, jest mi strasznie z tym głupio. Codziennie sobie obiecuję, że, że jutro będzie lepiej, że od jutra zacznę znowu ten swój tryb życia, za którym bardzo tęsknię. Muszę do tego wrócić, więc naprawdę jest mi ciężko iść na siłownię, ale, ale to zrobię. Kupiłam sobie już plan treningowy. Jeszcze nie zdradzam wam szczegółów, muszę na niego czekać prawie dwa tygodnie.
inching towards ledges, cause diamonds they I'm chaining my bank account back in someday that you're never above it. The Lord wants me patient sometimes.
Bardzo dobry smak.
Cause diamonds they shimmer, you love it. I'm chaining my bank account, no. Yeah, yeah.
Jestem trochę zmęczona po siłowni, czuję tak, coś mnie w karku boli. Ogólnie to było spoko. Zresztą więcej opowiem wam wieczorem, mam nadzieję. Teraz idę na spacer, więc dużo ruchu całkiem dzisiaj, ale jest piękna pogoda, więc trzeba korzystać.
Only feel alive when I'm all on the line. Oh yeah. Damn, same old time and time again. Repetition, silence wins. Yeah, there's blood on them diamonds. Why the fuck you smile? Diamonds, they shimmer, you love it.
Kocham, kocham jesień, taka, taka, jest po prostu tak świeżo, jest piękna pogoda, jest wiatr, ale on jest taki ciepły, a jednocześnie orzeźwiający. Jest cudownie. W ogóle jest tak śmiesznie, to jest taki teren. Ja się tutaj zawsze czuję, jakbym nie była w ogóle w Polsce. No patrzcie, jakieś takie stepy, a normalnie. Nawet są dzikie zwierzęta, niebezpieczne, groźne.
This emotion. Tried to tell her, but she probably didn't notice. She say she ain't got nobody. I say, baby girl, you're wrong. She say she ain't got no purpose. I say, what you on? What you on? Girl, you're wrong.
What you on? What you on? Girl, you're wrong. What you on?
Hejka, witam was wszystkich. Słuchajcie, mamy godzinę piętnastą już. Wstałam dzisiaj bardzo, bardzo późno, bo jakoś około dziesiątej trzydzieści. Jakoś tak wyszło, nawet nie wiem jak. Zjadłam to śniadanie, które wam pokazywałam, zresztą było bardzo dobre i teraz e, lecimy na siłownię i na spacer, bo, bo muszę to dzisiaj odhaczyć. Bardzo mi się nie chce, ale mam nadzieję, że dam radę.
Oh, take your time. Take your time, baby, day by day.
Jestem po treningu, jestem po zakupach i po prostu mój humor, wow, no naprawdę mi się polepszył. E, głównie przez ten trening, w sumie tylko i wyłącznie przez ten trening, więc polecam. Jak mówiłam, chciałam zrobić w domu, w ostateczności poszłam, poszłam na siłownię i to była świetna decyzja, bo naprawdę było mi bardzo dobrze, jeszcze nie było dużo ludzi, więc byłam tylko ja i moje myśli. A nie piję sobie skyr. Jadłam dzisiaj tak mało, śniadanie i to, teraz jadę na kebaba, ponieważ, moi drodzy, dzisiaj wieczorem mam dostać plan treningowy od Karoliny. Wow. Teraz robiłam ćwiczenia, które ona mi wysłała jako ćwiczenia przygotowywujące. Co prawda ja je zaczęłam robić dosyć późno, bo dopiero w tym tygodniu. Um, więc nie wiem, na ile jestem przygotowana już na prawdziwy plan treningowy. Zobaczymy, nie mogę się doczekać.
This is too dangerous for me. <laughs> Gasolina. Maj, stokrotka porosła pola, a na dłuższą gaj sto.
Bardzo mam nadzieję, że ten tydzień będzie dobry. Zauważam po sobie, że chodzenie na treningi naprawdę dużo, dużo e, pozytywnego zewu wprowadza w moje życie. Jestem strasznie zmęczona, już widać nawet po oczach. Rzęsiska. Nie wiem, czy nie mam za mocnych tych rzęs. Idę spać, mam nadzieję, że jutrzejszy dzień będzie fajny. Może tu też mi się uda pójść na trening. Co do planu treningowego, to jeszcze go nie otrzymałam. A jeszcze sprawdzałam na mailu, że miał być on jednak piętnastego. A mamy już siedemnasty i go nie ma. Więc trochę słabo. Słuchajcie, udało mi się wstać o godzinie siódmej. A, tak się cieszę. Długo czytałam, ale powiem wam, że ta książka jest świetna i tak mnie wciąga jak mało która, naprawdę. Nie mogłam przestać. Zakładam słuchawki i włączam za dziesięć minut, może trochę więcej, medytacji i będziemy sobie medytować.
Make me feel the way that you do. Feels like I'm dancing on moonlight. Of all the stars at night, none of them can shine as bright as you.
Po cudownym spacerze też czas na śniadanie, bo stwierdziłam, że wam nie będę pokazywać, jakie robię, bo robię bardzo często powtarzalną owsiankę matcha z wiśniami, ale przecież tutaj mogą być nowe osoby, więc jeżeli jesteście nowi, to dla was specjalnie pokazuję to śniadanie i mam nadzieję, że zostaniecie z nami na dłużej. I teraz do standardowych płatków, które się gotują, dodaję, zaczynamy od mleka, około sto mililitrów mleka, matcha możecie jak najbardziej pominąć, ale ja uwielbiam jej smak w owsiankach z wiśnią. Oj, uwaga. Budyń proteinowy od K F D. Oczywiście nie musi być proteinowy, może być jakikolwiek inny. Dobry jest ten smak, bardzo wam polecam. Oczywiście słodzik, u mnie to jest ksylitol. Odżywka białkowa. pięćdziesiąt dwa, smak lodz waniliowy, pychota. Tą miksturę dokładnie mieszamy. Będziemy to wlewać do naszej owsianki. Tu wlewamy. Będzie teraz tylko na gaz i mieszamy. Do szkoły biorę zazwyczaj takie gotowce, nie wiem, jakoś ostatnio nie mam ochoty gotować sobie rzeczy do szkoły, więc skyr pitny i banan. I to jak najbardziej mi na e, te, tam pięć godzin starczy. E, cześć, w sensie no, witam ponownie. Już jestem gotowa do wyjścia. To był bardzo dobry poranek i to strasznie, ale to strasznie spokojny, więc bardzo się cieszę. Tak się prezentuje mój outfitik dzisiaj. Spódniczka, więc, yy, więc fajnie, tylko kupiłam za jasne rajstopy. Torbę wypchaną po brzegi. I lecę. Pa! Widzimy się po powrocie o szesnastej. Mój pies tak się ucieszył, że przyszłam, jak zwykle zresztą, ale po prostu walnęła mi <laughs> swoim całym ciałkiem w okulary i muszę je zakleić taśmą. Na dniach muszę sobie kupić nowe oksy, więc no już kiedyś je sklejałam, ale nie tym razem. Słuchajcie, biorę laptopa, bo mam pomysł na taki pyszny obiad. Za trzydzieści minut zaczynam pracę, więc muszę się trochę spieszyć, ale mam, mam nadzieję, że to będzie przepyszne. Więc co? Kładę was tutaj i robimy obiad. Bardzo mało. Za dużo.
Już nie ma takiej ładnej pogody, jest wręcz deszczowo i bardzo ciemno. Nie wiem, o co chodzi, bo wczoraj o tej porze było słońce, a teraz zero słońca. Cześć, jestem dzisiaj już w domku, mamy godzinę czternastą dwadzieścia. Już robię obiad, więc dzisiaj całkiem szybko kończyłam, najszybciej w sumie z każdego dnia, więc fajnie, bo dzisiaj mam bardzo dużo rzeczy do zrobienia. Wlatuje prosty obiad, gotowe pierogi ze szpinakiem. Dobra, teraz przez jakiś czas pracowałam e, i się też uczyłam bardzo dużo angielskiego. Teraz muszę się ogarniać. Idziemy na jazdy. Mi ten dzień mi zleciał tak samo szybko jak te dwie sekundy, które dzieliły te dwa różne klipy. Byłam przygotowana na godzinę jazd, ale spędziłam w aucie trzy i pół godziny. Bardzo dużo, bardzo dużą część dnia mi to zabrało. Nie byłam na to przygotowana, nie, nie wiedziałam, jak tak się skończy, no ale dobra. Nie zdążyłam wszystkiego się nauczyć, więc teraz kombinuję z tą nauką. Był dobry dzień. Na kolację zjadłam e, pieczoną pierś kurczaka. Szybko wpadłam do mojej siostry, żeby coś zjeść po tych jazdach, bo byłam masakrycznie głodna i trochę ciasta. Więc, e, więc myślę, że tak dobrze, żeby dzisiaj wyszło. Mm, bardzo się pilnowałam, żeby nie podjadać i faktycznie nie podjadałam. Jestem z siebie na maksa dumna. Kroków mam dosyć mało i dzisiaj ruchu, bo osiem tysięcy kroków, osiem i dwieście, nie jest źle, ale jak na mnie to mogło być więcej. Jutro się może coś poruszamy, jak zdążymy. Dobranoc.
Dzień dobry, słuchajcie, mamy środę. Chcecie zobaczyć, która jest godzina? To wam pokażę. Ja miałam dzisiaj do szkoły na godzinę ósmą. I w ogóle strasznie chciałam wstać, ale po prostu nie mogłam. Jest ładniutka pogoda, więc lecimy sobie na spacer. Wrócę i będę montowała do jakoś piętnastej, potem muszę chwilę popracować i się pouczę. Też chcę dzisiaj jechać nowe oprawki sobie kupić. Tata mi zakleił, ale i tak potrzebuję nowe. Nie mogłam totalnie się dobudzić. Te naleśniki nie wyglądają najładniej, ale strasznie długo, słuchajcie, je robiłam. Liczyłam, że mi zajmie to krócej. Idziemy jeść. Proszę pani, to jest moje miejsce. Co teraz? Skończyłam montować, bardzo długo montowałam, ogarniam się, bo chcę szybko zrobić zdjęcie na miniaturkę. I jem na szybko omlet, który przygotowała mi moja mama, bo moja mama robi zarąbiste omlety, więc ze szpinakiem i serem fetą pychotki. Mhm. Mm. Hummus! Ja się trochę wzruszyłam, jak Marcelina powiedziała, że odchodzi. Zgadnijcie, kto znowu zaspał. My. Prawda? Prawda? Tak, znowu zaspałyśmy. Jest godzina dziewiąta, prawie trzydzieści. Mam zaraz lekcję kolejną, na którą idę. Zdecydowanie nie wygląda, ale na pewno jest przepyszne, bo już smakowałam. Klasyczna owsianka na mleku, potem na, po, najpierw na wodzie, potem na mleku. Z dodatkiem słodzika wiśni i z pastą thanini, więc pycha. Dobra, słuchajcie, Boże, jakoś taki dziwny, dziwny czas. Jestem już gotowa. Pokażę wam nawet, jak się ubrałam. Uwaga, uwaga, zachciało mi się ubrać spódnicę. To pewnie dlatego, że miałam po prostu e, dużo czasu, aby to zrobić. I wyobraźcie sobie, że dzisiaj jest taki wiatr, że mi wyrwało w ogrodzie drzewo z korzeniami, z korzeniami. Jak wracałam ze szkoły, to spadł mi patyk na głowę. Przechodziłam obok rusztowania, tak wiało, że byłam pewna, że całe rusztowanie na mnie spadnie, naprawdę. Jest bardzo kruche, trzeba z niego jak najbardziej korzystać. Ja właśnie wychodzę na siłownię. Boże, w ogóle tak pięknie mi pachnie w pokoju przez świeczki, bo sobie dzisiaj zapaliłam, że już nie mam ochoty wychodzić. O, cudownie. Wrócę sobie, zapalę i <laughs> świeczki oczywiście. Czy mi się wydaje, czy ja znowu nie nagrałam dzisiaj obiadu ani kolacji? Chyba tak. Sorki, musicie mi wybaczyć. Na obiad jadłam, moi drodzy, nic was ciekawego nie ominęło, ponieważ na obiad jadłam pierogi ruskie. Kombinowałam, kombinowałam co innego by zjeść, ale nie miałam ani żadnych warzyw w domu, ani żadnego mięsa, ani tofu, a to u mnie są składniki podstawowe, jeżeli chodzi o obiad. A na kolację zjadłam, uwaga, Lejsy Oven Baked solone. Więc no, nic ciekawego się nie działo, jeżeli chodzi o jedzenie. Byłam na siłce, było ok, nie było jakoś mega źle.
Foggy glasses, all this emotion. Tried to tell her, but she probably didn't notice. She say she ain't got nobody.
Słuchajcie, moi drodzy, wróciłam z Gdańska. Dzisiaj będzie... Dzisiaj mamy piątek. Teraz lecę do kuchni, bo jestem w trakcie robienia ciasta dyniowego a la pumpkin spice z palonym miodem i palonym masłem. Przepis oczywiście od rozkosznego. Później grzane winko, świeczki i kąpiel. Dynia sama w sobie jest po prostu przepyszna. Słuchajcie, jestem już po kąpieli. Nie nagrywałam nic, bo miałam ochotę się wyciszyć. Było cudownie, kąpiel z solą morską o zapachu cynamonowo-czekoladowym. Cudo. Teraz odpalamy świeczunię. Bardzo ładnie pachnie zresztą. Słuchajcie, mamy nasze ciasto. Wyszło moim zdaniem bardzo dobrze. No oczywiście już smakowałam, kroiłam, więc sorry, nie będzie pierwszego wrażenia. Tak się prezentuje. Uwaga. Naprawdę w stu procentach. W stu procentach jesienne smaki. Jest naprawdę bardzo dobre i polecam wam spróbować. I ja robiłam je bardzo długo, ale to był bardzo przyjemny proces. Smakuje ci?
Taki rarytas.
Dzień dobry, moi drodzy, w tą piękną sobotę. Słuchajcie, na profilu Strongpointa dzieją się teraz bardzo, bardzo fajne rzeczy. Siebie i się ruszajcie dzisiaj również. Piękną sobotę, słuchajcie, na profilu Strongpointa dzieją się teraz bardzo, bardzo fajne rzeczy. E, czeka na was na story bardzo dużo merytoryki. Dobra, słuchajcie, kto zgadnie, gdzie teraz jedziemy?
To nie córka, to jest zwykły szop.
O nie, Dominik, wyłącz. My ten... Dostanie serduszko pod komentarzem.
Fajnie! Nara!
Son? A co to jest son?
Będziemy dzisiaj morsować, słuchajcie, jest, no jest październik jeszcze, e, ale Dominik stwierdził, że to jest już pora, Dominik stwierdził, że to już jest pora, kiedy się morsuje, więc e, zaufaliśmy mu i będziemy dzisiaj morsować.
Morsuję. Halo.
Teraz tam wchodzimy. Ty długo nie ruszałeś, co? Kurde, że ja nie nagrałam, jak my wchodzimy, ale padła mi, no nie miałam pamięci, jak zaczęłam nagrywać i jak się zorientowałam, to co miałam się przebierać szybko, szybko usuwać, bym chyba zamarzła tutaj. Ale nie było źle, było całkiem przyjemnie, prawda? Najgorsza jest rozgrzewka chyba.
Jakby trzymasz na, na kawiarkę?
Ale mi jest gorąco w stopy!
Liści sosny.
Ja w ogóle zapomniałam, co się na morsowanie bierze. No ja wziąłam tylko ręcznik i mm, strój.